Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa. My teraz zbierzemy, z tego co pamiętam, czynsz od Sekoba dla Onara. Nie, no w sumie dla Onara. Tu pierw damy łupnia Bulkowi. Szczerze, to moja druga próba podejścia do tego, bo wcześniej tak failiłem.
Dokąd?
Jest.
Za...
Mówimy zapomnij, spróbuj.
No.
No.
On silny jest, patrz. No i fail. On nam jechał krytyki, a ja mu ani razu krytyka nie dałem.
No, przynajmniej masz jakieś złoto. Zajmę się twoją bronią.
Szkoda, że nie ma żadnego zwoju, bo bym go rypnął z kuli ognia albo... Chętnie bym to zrobił. Bo zabrał mi teraz dwa tysiące zamiast pięciu. Jemi, ja, yami, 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 yami. Dobra, zapiszemy. I odzyskamy miecz. Nożem na wilki. Gdzieś ty polas. A tu stoisz. Uuu.
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować.
Zjechał mi całe życie na hita, no. Jaki fail.
E, nawet z...
Jak zabrazie. Nie no, jednego krytyka mu może zadałem, ale... Pff, no. Pff. Czytamy sobie. Jeszcze raz spróbujemy go zjechać. Albo pierw spróbujemy może z łuku? Gdybym miał ten lepszy. Jak za mało, sześć zręczny. Aha, bo to nie ten łuk. Mam nadzieję, że go trafię chociaż.
Jeszcze cię dorwę.
Mija, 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 mija. Uciekaj. Tak go będziemy.
Jeszcze cię dorwę.
O kurde, nie za blisko. Wyciągnąć go na polne bestie. <laughs> I się z nim bawi. Aha, dobra. Pierdolę! Są dwa wyjścia. A. Zabiję go. B. Zabiję go. C. Zostawię mu pieniądze. C od razu odpada. No czemu on ciągle ma podwójne ataki?
Nie waż się nigdy więcej mnie a...
Ile razy on może podwójnie atakować, no? <sighs> Wkurza mnie. I traf mu w końcu podwójne uderzenie. No.
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować.
Krytyk, no. Ja pierdolę, ile razy on może mieć krytyka? dwieście, pięćset, tysiąc.
Eh, nawet złota nie ma. Zajmę się twoją bronią.
To już trzeci raz próbuję go zarypać, to już zejdzie prawie cały odcinek. Nie robię. Aż mnie gardło boli. To z tego go zjadę. Zlecę na niego z mieczem i padnie. No dobra.
Nie waż się nigdy więcej mnie atakować.
Teraz walnę go z ręki i powinien paść.
Eh, nawet złota nie ma.
Ale z szarży powinien...
Zajmę się twoją bronią.
Z szarży powinien mu zadać jakieś obrażenia.
Dobra, no to jedziemy. Yami, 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 yami. O! Maxi King. No, kurde. Oddawaj wszystko, co masz. Znaczy wszystko, co moje w sumie. Nie to, tylko to. I, i jedziemy z tym. Dobra.
Nie próbuj tego ponownie.
Teraz pójdziemy do Sekoba.
Czego szuka?
Czy w tym kraju jest choć...
Z...
Dobra, Onar chce pieniędzy.
Ta... Oddawaj kasę albo porachuj.
Nie dostaniesz! A!
O! Nie laguj mi.
A! A!
No. Łatwo poszło. Oddawaj to wszystko, co masz. Łatwo poszło, naprawdę. Z nim poszło łatwo. Przejdziemy test, to jeszcze tysiąc punktów. W sumie mógłbym już zostać tym cwelem z od nazwy Mag.
Jeszcze zobaczymy.
Bo w sumie spełniam wymagania. Mam pieniądze, a owce mogę tu kupić właśnie.
No już do...
Gdzie schowa...
Nie bij mnie!
Zap...
<laughs> O...
Dobra. Idziemy stąd. Zabraliśmy pieniądze. Ten ma nas w dupie. A wiem, co zrobię. Ponaciskam tu takie główienka. A potem spierdolę, gdzie pieprz rośnie, niech oni się z tym nawalają. Raz. A tu jest chyba dwa. O. Nie, to są tylko ordest polny. Miło. Mi się wydawało, że to tu był ten guzik. A tu jest. Tu jest dwa. I trzy. I potem uciekać gdzieś, gdzie tylko się da. A trzy jest... Chyba gdzieś tu. Nie, nie, nie.
A w sumie dobra, goni.
Jedna cholerna bestia mniej.
Dobra, zabiliśmy jednego i mamy fragment ornamentu od razu zdobyty. Uuu. Zarypał kościółkę. Trudno. W sumie ja ledwo przeżyłem. W sumie dziwi, że w ogóle za pierwszym razem się udało. Owszem, ze stratami w ludziach, ale nie moja wina, że zginęli. Chociaż moja wina, że doświadczenia nie dostałem. Ile tej kiełbasy można premii punktów mieć? Dobra. Jak zdobędę poziom, to albo sobie go... Nie, nie zachowuję. Nie warto. Jeszcze nie teraz. Na manę. Temu od... zaniosę pieniądze, to też będzie. Z nim my możemy pójść na polowanie.
Chcę się do...
A?
Dobra, no to ruszamy. Też kolejne trochę darmowego doświadczenia. A potem mu skopiemy dupsko.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Kurde, silne.
Jedna bestia mniej.
Nie dostajemy doświadczenia? Walcz z tym czymś.
Jedna bestia mniej.
Coś jest w głowie bestia?
Nic tu nie ma.
O, zardzewiały krótki miecz.
Alarm!
Walnij go, nie? Ja chcę go wykończyć. O!
Jedna bestia mniej.
Walnął mu krytyka. Złoto, mięso.
A więc to tutaj skończyli martwi te obrzydliwe stworzenia. Wracajmy.
O, złoty pierścień, złoto. O, to jest jakaś mikstura. Tylko mikstura. Jakaś... O! Ile mamy zręczności? czternaście. Warto było.
Zapisz.
Chwila! Wracaj.
Żartujesz?
Syn.
Trzeba. Nie lubię, jak ktoś.
Otrzęsę.
Dobra. O, zostawił mnie w spokoju, fajnie. Nie no, zjedziemy go teraz. Wiem, że ten odcinek może być trochę monotonny, bo przez większość czasu ja tak wyglądam. A tu gdzieś chyba tutaj już miał ktoś. Nikt nic nie ma. To znaczy nikt, żadna rzecz w sensie nie daje więcej.